Cześć, siemanko, z tej strony enzzi. No i słuchajcie, jeżeli jutro chcecie odcinek z przeglądu modyfikacji, w której przedstawię wam modyfikacje. Tak, przemilczmy to. Modyfikacje Obcy kontra Predator, to zostawiajcie łapki już teraz. Jak uda wam się dobić 4000 łapek w górę, zaniżymy to trochę, bo już znalazłem film i tak go nagram, więc 4000 łapek i tak wbijecie, to wrzucę wam jutro wtedy materiał i wszyscy będziemy happy. Więc jak chcesz, możesz także zasubskrybować mój kanał już teraz, żeby być na bieżąco, żeby nie przegapić tego filmu. No i możemy startować z dzisiejszym przeglądem modyfikacji, a jaką modyfikację chciałbym wam dzisiaj przedstawić? Powtórzyłem już dzisiaj modyfikację przynajmniej z 6 razy, a film trwa dopiero minutę. Fajnie, ale nieważne, słuchajcie, dzisiejsza rzecz będzie dodawała do naszej gry iluminatów, dokładnie. I będzie dodawała nam tak naprawdę bardzo dużo rzeczy, tylko że będę musiał je sobie poznajdywać je tutaj, w tym miejscu, bo nie zostało to w żaden sposób jakoś przyznane do jakiejś kategorii dodatkowej do modyfikacji, nie? No niestety, no nie można mieć wszystkiego, słuchajcie. Co my tutaj dostaliśmy? Co my tutaj mamy? Mamy Rod Shield Block, mamy też Illuminati Obsidian. Dobra, zacznijmy sobie może od tego. Albo powiedzmy, że wezmę sobie skrzyneczkę. Ja wiem, że takie rzeczy powinienem chyba zrobić przed nagraniem, ale czemu by nie zrobić tego na nagraniu i teraz wiecie, jak to wszystko wygląda i jak to się dzieje. Okej, mamy dodatkowe rzeczy do ataku. Już było widać, ile one tutaj mają damage'a i tak dalej, ale zaraz wszystko wam pokażę, jak to wygląda. Czy coś jeszcze tutaj możemy sobie znaleźć? Tak! Illuminati Diamond, ale co to będzie robiło? Za moment się dowiemy. Mamy też coś ciekawego tutaj, nieważne co to było. No wiem, że wszystko możecie sobie przeczytać, wystarczy, że sobie zatrzymacie film, ale <laughs> nieważne. Okej, mamy jajka spawnujące, mamy dolara, więc trochę rzeczy tak naprawdę zostało dodanych. Jestem ciekawy, co dzięki temu będziemy mogli sobie tutaj robić. No i dobra, zacznijmy sobie od Rod Shield Block, bo najbardziej mnie to ciekawi. Jak to kraftujemy? Kraftujemy to przy pomocy zielonych wełen. <laughs> Zielonych wełn. Zwykłej, jasnej wełny, bardziej takiej limonkowej, jak to jest to napisane. I przy pomocy dolara. A czemu to jest dolar dodany, zapytacie od Illuminati? Bo z czego się orientuję? Nie znam całej historii dolara, ale wiem, że na przykład na dolarze mamy to oko opatrzności takie, nie? Z tą taką piramidką. Ja teraz dolara, żeby wam to pokazać, ale tak jest. Więc przy pomocy tych rzeczy możemy wykraftować sobie właśnie takie oko opatrzności, znaczy blok oka chyba, tak? I to się rusza, z czego widzę już teraz. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało, gdy sobie postawię taki blok. Powiedzmy, że tutaj. Fajnie to wygląda. Wow! Halo! Jak kliknę prawym przyciskiem myszy, to lecę na to pioruny, patrzcie. Dosyć śmiesznie, fajnie. O, a, to lawa to nie moja wina. I co to jest w ogóle, słuchajcie, to jest oko opatrzności, które jest w oku opatrzności, które znajduje się w oku opatrzności, które jest w oku opatrzności. Jak tak teraz patrzę, to to jest w oku opatrzności, które wchodzi w oko opatrzności,
2 hours later.
które wchodzi w oko opatrzności, chyba że je zniszczymy i wtedy tego nie ma, nie? Chyba że postawię sobie znowu i wtedy jest oko opatrzności, które wchodzi w oko opatrzności.
2,000 years later.
Dobra, pomińmy to. W każdym razie blok jest fajny i można go sobie postawić w naszym świecie, co na pewno będzie fajne.
I dużo nam da. I możemy sobie na to kliknąć i wtedy pojawia się śmieszny piorun, więc śmiesznie. Okej, co mamy tutaj jeszcze? Mamy Illuminati Obsidian. A po co nam taki obsydian? O Boże, jak to się kraftuje? Illuminati Obsidian możemy skraftować przy pomocy dolarów, przy pomocy Illuminati Diamond i przy pomocy zwykłego obsydianu. Dostajemy wtedy 12 takich właśnie zielonych Illuminati Obsidian. Nie wiem, po co to jest, jak to wygląda. Wygląda jak to zwykły obsydian, tylko że zielony. Czy możemy dzięki temu zrobić na przykład portal do innego świata? Nie wiem czemu. Tak jakoś mi to przyszło do głowy. Skoro jest taki obsydian, to może jest to jakiś świat iluminatów. Nie wiem, nie mam zielonego pojęcia. A weźmy sobie zapalniczkę. Nie, chyba to nie działa jednak. To chyba nie tak. Coś mi tutaj nie pasuje. Nie, to chyba nie. Chyba że możemy sobie tam to śmieszne oko opatrzności tutaj wrzucić. Słuchajcie, to sobie postawimy. Nie, to ewidentnie tak nie działa. W każdym razie dostaję po prostu blok obsydianu. Ładnie on wygląda, no można sobie coś dzięki temu przyozdobić w domu. I w zasadzie to tyle. <laughs> Nic ciekawego więcej dzięki temu nie osiągniemy. Dobra, słuchajcie, co mamy dalej? Mamy bronię, ale najpierw chyba zacznę sobie od dolara. Po co jest tutaj dolar i do czego on jest nam potrzebny? Jak możecie zauważyć, my... Nie ma tam... Znaczy, jak sobie tak spojrzę z bliska. Z bliska, to nie da się bardziej spojrzeć z bliska, musiałbym sobie zooma włączyć. W każdym razie widzę tam oko, tak? To nie wygląda jak taki normalny dolar. W każdym razie craftujemy go przy pomocy 4 bloków złota, 3 sztabek złota, no i limonkowej wełny. No to jest bardzo drogi crafting, nie powiem. I co dzięki temu dolarowi mamy? W zasadzie to nic, ale dzięki niemu możemy craftować różne rzeczy właśnie, takie jak na przykład to, na przykład tamto i wiele innych rzeczy, które za moment wam pokażę. Więc no dolar tutaj służy bardziej jako właśnie element do craftowania rzeczy. Co my mamy tutaj jeszcze? Taki śmieszny dolar sobie tutaj lata. Mamy Illuminati Diamond. Właśnie, żeby stworzyć taki diament, potrzebujemy 4 dolary wokół diamentu w naszym craftingu i otrzymujemy Illuminati Diamond. Czy możemy coś z tym zrobić? Tak nie bardzo wam powiem. Prawdopodobnie dalej będzie to też wykorzystywane do craftingu, więc dobrze, że chociaż tak ktoś o tym pomyślał. I słuchajcie, mamy tutaj bronie, które są niesamowicie OP i są naprawdę kozackie. Słuchajcie, weźmy sobie powiedzmy zombiaka, weźmiemy sobie kogoś, kto ma trochę więcej HP, czyli będzie to żelazny golem. O Jezu, ale ładnie to wygląda, ej, pięknie, tylko i tak chcę włączyć dzień, bo zaraz będzie ciemno i będzie dupa. Time set die. Pięknie, okej, no i od razu jest lepiej. Dobra, stwórzmy sobie powiedzmy takiego Iron Golema, ale dziwna owca. Ma 100 życia, więc akurat będzie w porządku, mamy zombiaczka. No fajnie, że się popisałeś, kurde, tylko był mi potrzebny, głupi golemie. Okej, zacznijmy sobie od najsłabszej rzeczy, czyli od młotka. Illuminati Hammer, 36 punktów ataku. Właśnie tak jak mówiłem, craftujemy go przy pomocy dolarów, więc bez dolarów niczego nie zrobimy i one tutaj służą faktycznie tylko i wyłącznie jako rzecz do craftingu. Ciekawy jestem, czy będą nam dropiły na przykład z jakichś tutaj mobów. Ale o tym w zasadzie przekonamy się za moment, jak stworzę te moby, które zostały dodane. No i słuchajcie, spróbujmy zabić żelaznego golema chociażby tym młotem. Jak to w ogóle wygląda?
Słabo. <laughs> Steve nie umie trzymać młotka, ewidentnie. No ale jakby nie było, no jest bardzo dobry ten młotek, więc na pewno w grze by się przydał. Dobra, mamy miecz. Czy jak wygląda jego crafting? No crafting to już jest droższy. Potrzebujemy dwa Illuminati Diamondy. No i do tego wszystkiego dochodzi dolar, który też no trochę kosztuje, więc jakoś to się kalkuluje, słuchajcie. To nie jest tak, że dostajemy naprawdę kozacki miecz, który ma 50 punktów ataku, tylko za to, że na przykład stworzymy go sobie z obsydianu, nie? Czy czegokolwiek innego, co jest proste do znalezienia. Tutaj trzeba się jednak trochę namęczyć, żeby cokolwiek zdobyć. I słuchajcie, mamy ostatnią rzecz, czyli to będzie bardziej taka różdżka Illuminati. Tak, to jest przynajmniej napisane. No ten już jakoś to przynajmniej trzyma. To ma aż 74 punkty ataku. Do tego potrzebujemy Illuminati Obsidian plus Illuminati Diamondy, więc... Gdzie poszedłeś? Nie bój się, dostaniesz tylko dwa razy, więc nie dostaniesz, bo nie masz już życia. Bo nie żyjesz, głupku. Taki głupek z niego, mówię wam. Okej, co my jeszcze mamy? Illuminati Melon. Co the fuck? Możemy zjeść melona Illuminatów. Fajnie, świetnie. Tylko włączmy sobie game moda, pobiegamy trochę. Poczekamy, aż nam to życie spadnie i weźmy sobie przy okazji te jajka spawnujące. Już pokażę wam, jak będą wyglądały te moby. Za moment sobie to zjemy, niech tylko mi właśnie spadnie. No, zaraz za moment powinno w zasadzie spaść. Okej, co my tutaj mamy? Mamy Illuminati Cube. To jest takie... Znaczy to nie... Znaczy jest oko, tak, jakby nie było. Z tym, że jest to sześcian, który po prostu za nami podąża. Ma 35 punktów życia. No, nie jest mało. A ktoś to wymyślił, żeby może bo tym młotkiem za pierwszym razem go zabić. I jest on dość mocny, bo zobaczcie, że zabrał mi aż 3,5 serduszka życia. Więc co? Jest kocur, nie? Ej, ja bym chciał zobaczyć jeszcze raz, bo coś mi z niego wyleciało, ale nie zdążyłem zobaczyć co. Czy to był dolar, czy co to było? Okej. Game mode 0. Aha, dobra, dolar z niego wylatuje. No to spoko, czyli dolary możemy otrzymać w ten sposób, bo faktycznie crafting dolaru jest strasznie drogi. Bo złoto jednak, no, nie jest aż tak łatwo znaleźć tyle, żeby stworzyć sobie aż 4 bloki złota, żeby stworzyć jednego dolara. A tych dolarów trzeba już dużo, żeby cokolwiek skraftować, więc no, spoko, więc spoko. Fajnie, że coś takiego dropi. Okej, mamy jeszcze Illuminati Boya, ale zanim do tego przejdziemy, zjemy tego melona. No, regeneruje nam życie, prawdopodobnie będzie nam regenerował z 4 punkty życia, z tym, że nie dodaje nam żadnych boostów i to jest słabe. Myślałem, że coś tam będzie dodawał, nie? No ale lipka, jak nie, no to nie, no to trudno. Okej, i mamy jeszcze Illuminati Boya. O, fuck, to jest ziomek w tym! Wow! Wow, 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 ej, on mnie utukł na dwa hity, halo! Bez jaj, ej! Ty, mocny jest, nie powiem. Weźmiemy sobie ten zwykły miecz, gdzie on był? Tutaj u góry. Ej, na dwa hity mnie ściągnął.
O, fuck, zobaczcie, co on tutaj ma? Ma głowę całkowicie białą, wygląda trochę jak Slenderman, z tym, że ma na sobie tą piramidę z okiem, więc spoko. Jest ziomkiem w garniturze, czerwony masz krawat, jeszcze ziombel. I 120 punktów życia, to sprawia, że jest on dosyć trudnym przeciwnikiem do pokonania. I co z niego wylatuje? Wylatuje z niego złoto. Tylko złoto? Serio? To za zabicie oka wylatuje coś bardziej wartościowego niż za zabicie takiego ziomka, który jest trudny do pokonania? Serious? Czekajcie, zabijmy sobie go. Złoto, złoto. No bez jaj, ja serio myślałem, że coś ciekawszego będzie z niego leciało niż tylko złoto. Co za kupa, co za bezsens. Chociażby leciały te oka, znaczy te Illuminati Diamondy i to już by było w porządku. Chociaż tyle. No ale dobra, słuchajcie, tak się prezentuje ta modyfikacja. Tak jak wspominałem wcześniej, jeżeli uda wam się dobić 4000 łapek w górę, to jutro wrzucam wam modyfikację Obcy kontra Predator. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Więc możecie też zasubskrybować kanał, żeby nie przegapić tego najnowszego filmu. Możecie wbijać na fanpage'a, bo też takowy mam, macie wszystkie linki w opisie. Ej, co się tak laksisz? Stój! Przestań lago! Halo! Ja to nagrywam. Nie rób wstydu komputerze. Tak więc mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał i że wszyscy zobaczymy się już jutro na kanale ponownie. Tak więc czekajcie, nie mam zielonego pojęcia, o której wrzucę film, prawdopodobnie 14:15, mniej więcej coś koło tego. Powinienem wam właśnie zaploadować już film i go udostępnić. Tak więc siemanko, cześć. Pa, pa.